W tym pojedynku niespotykane do, do jeszcze zasady. No rules. Dozwolone są uderzenia łokciami, uderzenia z głowy, stąpy należące przeciwniku oraz soccer kicki. Oczywiście palce do oczu są nadal zabronione, uderzanie w krocze i okolice organów rozrodczych oraz tył głowy i kręgosłup.
No i Bagietka zaczyna od mocnego akcentu. Pokazuje środkowy palec swojemu rywalowi.
Duża niechęć u tych dwóch fighterów do siebie nawzajem.
Nie będzie litości tutaj.
Wjeżdża rozbujany, niczym wcześniej wspomniany Conor McGregor. Michał Bagieta lekceważy swojego przeciwnika.
Robalini na wsteczny. Ale to on zadaje pierwsze kopnięcie. Co prawda niecelne.
Ale ucieka Robalini, odwraca się plecami. Robi taki... <laughs> Bag... Michał Bagietka skacze za nim niby niczym uczniak, ale obalił go i już uderza ground and pound, już kontroluje swojego partnera, już ma Robaliniego w dosiadzie i zasypuje go ciosami, wpina duszenie za pleców. Czy to będzie najszybsze skończenie tej gali? Zaraz zobaczymy.
Nie, nie, nie.
Rzucił go.
Podniósł go w zasadzie.
Podniósł go <laughs> dokładnie Michał Bagietka, ale jak to legendarne półtorej sekundy był w dosiadzie.
Jak worek cementu. Tak, tak, tak. Był w dosiadzie bocznej i tak dalej, i tak dalej.
Legendarne słowa. Był w bocznej, był w dosiadzie i zajął mu to tylko półtora sekundy.
Pozdrawiamy klasyka gatunku. A, a oczywiście
Albo nie pozdrawiamy. Goni swojego przeciwnika Michał Bagietka.
teraz nakazuje, tak.
Upomina Robaliniego, żeby nie uciekał. Nie można być pasywnym. Całe, całą rundę nie można uciekać.
Kali, Kaliba Starnesa pamiętasz?
Nie.
Uciekał całe piętnaście minut w U F C, aż Dana White się zdenerwował.
A, Caleb Starnes, a, przepraszam, przepraszam. Yy, różnica wymowy, ja mam bardziej po amerykańsku, ty bardziej po polsku. I już za plecami jest Michał Bagietka.
I teraz
Ale trzyma tak zwany bulldog choke yy, Robalini, czyli tak zwany uczniowski chwyt za głowę.
tak, tak okłada też tutaj.
Ale okłada swojego przeciwnika ba Bagietka. I wyrywa głowę.
Oj, Robalini tutaj wyzwolił się tym kopnięciem.
Zagania swojego przeciwnika pod siatkę Michał Bagietka i łokieć uderzył w przeciwnika. Pierwszy łokieć w tej walce.
I jest!
I Robalini próba sprowadzenia, ale prawie, prawie już uciekł Michał Bagietka.
Niesamowite!
Wspina się po siatce i już jest na górze, już jest na górze Robalini.
Robali...
Niestety niewykorzystane sytuacje się mszczą. Próbował obalenia, ale Michał Bagietka sprytnie odwrócił go, odwrócił sytuację i teraz on jest z góry. W półgardzie.
No, musi minutę wytrzymać w tej chwili
Odpycha się nogami od siatki Robalini.
Robalini.
Uderzenie z barku. Ude- rozbija swojego przeciwnika barkiem i już jest w dosiadzie.
Tak. To pokazuje, że to są dobre umiejętności.
Michał Bagietka jest w dosiadzie, okłada, okłada Robaliniego.
Szaleje tutaj publiczność.
Próbuje iść po balachę.
Idzie po balachę Bagietka.
Ma dźwignię na łokieć.
Nie poddaje walki Robalini.
Nie poddaje się. Aj, już mocny przeprost, ale...
Wytrzyma.
Aj, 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 mocny przeprost.
Wytrzymał to Robalini jakimś cudem.
Graniczy.
Co się dzieje?
Aj, mocny przeprost w tej ręce, naprawdę balansuje na krawędzi złamania ręki teraz Robalini.
dwadzieścia pięć sekund. dwadzieścia.
Ucieka, Robalini nie ucieknie.
Ale zadaje ciosy. Po... Naprawdę jest teraz w patowej sytuacji Bagietka, ponieważ ciężko będzie mu wrócić do dosiadu.
Robalini może go przetoczyć?
Robalini może go przetoczyć. Czy uda się przetoczenie? Michał Bagietka wraca do S dosiad. Tak zwany dosiad S.
Odzyskał dosiad, odzyskał dosiad.
I pełny dosiad.
Tak, i teraz seria ciosów.
Znowu zasypuje ciosami. Koniec rundy.
Runda druga.
Robalini jest naprawdę zrezygnowany. Michał Bagietka wychodzi wykonać egzekucję.
Oj, ten <laughs> Niesamowicie.
O, obrotowy backfist! W idealnym momencie, kiedy Robalini się odwracał i okręcili się plecami się.
Myślę, że te nieudane akcje.
Robalini jest na maksa zrezygnowany. Położył się sam na ziemi. Pozwolił Robaliniemu skontrolować pozycję za plecami.
Zobacz, co robi tutaj narożnik, zobacz, co robi tutaj narożnik.
To jest egzekucja. Robalini wpina rękę, yy, Michał Bagietka wpina rękę i Michał Robalini jak tylko zobaczył, że ręka weszła na szyję, zrezygnowany odklepał.
Tak, Bagietka zwycięża. Szkoda, że nie widzicie tego państwo, co dzieje się na trybunach tutaj. Trybuny szaleją.
Piękne zwycięstwo w wykonaniu Michała Bagietki. Ta druga...
Radom szaleje.
Tomek, ta druga runda to była już tylko formalność.
Tak, tak, ale nie wyszła pierwsza akcja Bagietce.
Oj, ten backfist był naprawdę... Nie trafił w timing Bagietka.
Chciał...
Szczęśliwy Bagietka podnosi ręce do góry. W ferworze walki zadał chyba jeden łokieć po zakończeniu walki.
Tak, tak, są kontrowersje, są.
Zobaczymy teraz na powtórce tą kontrowersję.
Zobaczymy zaraz to.
Piął się za plecy. To jest to duszenie. Nawet nie piął tego duszenia do końca. Robalini już odklepał.
Tak, Robalini nie miał już siły.
Patrzymy teraz.
I co zrobił jeszcze Bagietka?
Szczęśliwy Bagietka.
Patrzymy. Teraz tak.
Dusi, jest odklepanie.
I tu, o, bardzo niedobrze.
Aj, bardzo nie fair play zachowanie ze strony Bagietki. Nie pochwalamy czegoś takiego. Nie było to na miejscu.
Nie było zasad, ale zasady są jednak takie, że po przerwaniu nie ma.
Popsuł. Dokładnie, po przerwaniu walki nie wolno zadawać ciosów przeciwnikowi.
I w tej chwili Michał Waleszczyński-Lis odczyta werdykt.
Przenosimy się do werdyktu.
Panie i panowie, pojedynek zwycięża Michał Bagietka!